Rafał Maślanka, witam Państwa w kolejnym Krótko i na temat. Dziś gościem programu jest Łukasz Zbonikowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No i przy okazji prezes PiSu w okręgu toruńsko-włocławskim. Panie pośle, zacznijmy od wyborów do Europarlamentu, które czekają nas w maju. PiS dość długo czekał z ujawnieniem listy, może nie tyle listy, ile lidera tej listy. Mówiło się o tym, że może to być Ryszard Czarnecki, który przecież jest cały czas europosłem z Kujawsko-Pomorskiego. Mówiło się o tym, że może to być Andrzej Jaworski, urodzony we Włocławku, na co dzień teraz związany z Trójmiastem. W efekcie jest zupełnie, zupełnie inaczej. Czemu tak długo czekaliście z tymi nazwiskami na listach w stosunku na przykład do Platformy, do S L D, które chyba najszybciej podało swoich kandydatów?
Rzeczywiście zrobiliśmy to po nich, ale to nie jest aż tak duża różnica później. Ponadto chcę przypomnieć, że ustawowo ten termin jest tak naprawdę aż do piętnastego kwietnia, więc myślę, że jeżeli w zeszłym tygodniu nie tylko już znaliśmy lidera, ale i całą kolejność naszej dziesiątki, którą z województwa kujawsko-pomorskiego chcemy zaoferować wyborcom i któregoś z nich oddelegować, żeby nas reprezentował w Brukseli, no to myślę, że to jest tak dosyć w czas. Tym bardziej mając doświadczenie ileś wyborów wcześniejszych i, i próby i męczarnię układania tych list, to uważam, że i tak w tym roku stosunkowo to przebiegło szybko i sprawnie. Także jest oferta już od zeszłego tygodnia, ona została podana też mediom do publicznej wiadomości. Nic też dziwnego, że aktualny, że tak powiem, tego kadencyjny europoseł Ryszard Czarnecki był brany pod uwagę. On co prawda teraz będzie startował z Wielkopolski. On jest centralnym politykiem, nie da się ukryć i, i, i mógł, że tak powiem, otwierać tą listę właściwie w każdym miejscu Polski.
Na co dzień mieszka we Wrocławiu, mieszkał przynajmniej.
Tak naprawdę to mieszka w Warszawie, chociaż jest mocno związany rzeczywiście z Wrocławiem.
No.
Ale on <laughs> często podkreśla, że zwrota, zwrot z hymnu narodowego mu się podoba i jak, tam jest takie sformułowanie jak Czarnecki do Poznania po szwedzkim potopie, tak i on trafił do Poznania. Ale to jest mniejsza sprawa dla nas. Dla nas najważniejsza jest lista w Kujawsko-Pomorskim.
Tak. Nie zajmujmy się posłem Czarneckim.
I, i właśnie poza nim i poza Andrzejem Jaworskim, który jest włocławianinem z urodzenia i z wykształcenia do matury, potem życie go rzuciło gdzieś indziej. Natomiast obecnie lista jest złożona tylko i wyłącznie z mieszkańców województwa kujawsko-pomorskiego.
W wywiadzie, w wywiadzie, panie pośle, w jednym z wywiadów właśnie mówi pan, że największą wartością tej listy jest to, że ona jest w taki sposób ułożona, że wszyscy są stąd.
Cała dziesiątka mieszka, pracuje i żyje problemami województwa kujawsko-pomorskiego.
Kandydatka z Włocławka dopiero na dziesiątym miejscu. Celowy zabieg, że to dziesiąte miejsce to też takie jest medialne, czy, czy nie było, nie było lepszego?
Tak, nie ukrywam, że pani doktor Joanna Borowiak, która będzie reprezentowała Włocławek na tej liście, mając możliwość wyboru kilku miejsc, postanowiła w swojej skromności, ale także wiemy też, że z pewnego zabiegu łatwiej znaleźć kogoś na ostatnim miejscu, tym bardziej, że to jest taka ładna cyfra, dziesiątka, strzał w dziesiątkę, niż gdzieś czwartego, czy szóstego, czy piątego też, ale to wynika też że z pewnej skromności i że nie przykładamy roli do miejsca.
Czyli zabieg marketingowy.
Tutaj nie da się ukryć, nie, nie było szans na pierwsze miejsce, więc tak naprawdę od drugiego do ostatniego miejsca, kto ile zapracuje, kto ile przekona wyborców, to jest najważniejsze.
Na co?
Więc wtedy y, pani radna, pani Joanna postanowiła dziesiątkę, co uznałem też za słuszny, słuszną decyzję. Tak przedstawiłem to władzom krajowym do przedstawienia i zostało zaakceptowane.
Na co, na co, panie pośle, wpływ będą mieli europarlamentarzyści wybrani w tym roku przez nas? No bo tak, wiadomo już, jakie pieniądze Polska dostanie w tej nowej perspektywie w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. Wiadomo też mniej więcej, ile dostaną poszczególne regiony. Więc ym, oprócz stanowienia prawa europejskiego, y, jakie realne przełożenie ci europarlamentarzyści mają y, na Włocławek, na Bydgoszcz, na Toruń, na region, na Polskę?
Jest właśnie mylne przekonanie, że jest to gra o taką stawkę, która tak naprawdę nie dotyka na co dzień mieszkańców Polski, naszego województwa, naszego miasta.
Mhm.
Ale jak żyjemy i każdego dnia słyszymy na każdym kroku, że coś się zmieniło w prawie czy w naszych obowiązkach, bo są dyrektywy unijne, bo coś musimy więcej płacić, bo się okazało, że jest jakieś zalecenie unijne. Często dostosowujemy nasze lokalne prawo po to, żeby spełnić wymogi europejskie. Unia Europejska zobowiązuje się do pewnych restrykcyjnych praw ekologicznych, które okazuje się, my jako Polacy, jako członkowie Unii Europejskiej musimy przeliczyć to na nasze nowe wydatki często. Więc okazuje się, że to, co decyduje się w odległej Brukseli, tak naprawdę bardzo pośrednio, ale codziennie dotyka każdego obywatela i co gorsza, dotyka naszej kieszeni.
Najczęściej niestety niekorzystnie, bo pewne nowoczesne rozwiązania, czy ekologiczne, czy jakieś popychające rozwój, zmieniające coś, niestety wiążą ze sobą koszty. I tu jest ogromna rola polskiej reprezentacji, mówię już szeroko, całej ekipy, która będzie wysłana, tych pięćdziesięciu jeden eurodeputowanych, jakie jest przydzielone dla Polski, niezależnie od barw, żeby reprezentowali polski interes gospodarczy.
Mhm. No właśnie, czy to nie jest trochę takie zaklinanie rzeczywistości, że my mówimy, mamy pięćdziesięciu jeden europarlamentarzystów, a tak na, i oni powinni być tą naszą reprezentacją. Ja mam wrażenie, że nic bardziej mylnego, bo trafiają do Europarlamentu i tam znów są podzieleni na frakcje i tak naprawdę my, nasi posłowie polscy, są w różnych frakcjach, że, gdzie często no, ścierają się w różnych poglądach.
I tu właśnie jest wielka rola wyborcy, tego, który decyduje, kogo my tam wyślemy. Bo rzeczywiście w tej kadencji większość eurodeputowanych wysłanych z Polski to byli ci, którzy uważają, że trzeba być bardziej lojalny do frakcji europejskiej, chadeków, czy socjalistów, czy liberałów, niż do interesów polskich. No niestety takie mieliśmy przesłanki. Akurat reprezentacja z Prawa i Sprawiedliwości, o nie, ta dyscyplina w Unii Europejskiej nie jest aż tak mocna jak tutaj w jednolitych państwach, w jednolitych formacjach partyjnych.
Ale dys- dyscyplina partyjna wszędzie, jak widać, ma...
To jest tylko klub, to nie jest jedna partia europejska, w której trzeba być, bo jak nie, to nas wykluczą, nie będziemy mieli z czego startować i, i, i tego typu sankcje. To jest też wielka korzyść dla tych, którzy przyjmują nowych eurodeputowanych z nowych państw do swojej frakcji, bo wtedy mogą walczyć o te najważniejsze funkcje w Unii Europejskiej. Ale po co my mamy walczyć na najważniejsze funkcje dla Francuzów, Niemców, Belgów, jeżeli oni nie będą mieli do spełnienia warunków, które my im postawimy? Dlatego reprezentanci z Prawa i Sprawiedliwości woleli nie wchodzić do chadeków, woleli zrobić grupę konserwatywną, konserwatystów i reformatorów po to, żeby być zwolnieni od jakichś dyscyplin, od jakichś takich niezręcznych sytuacji, e, chociażby z naszym dużym sąsiadem, ale też i rywalem gospodarczym, czyli Niemcami, którzy mają większość zarówno w chadekach, jak i w socjalistach, żeby nie być związani właśnie nimi, ale żeby reprezentować polski interes. I się okazuje, że często z, z różnymi państwami nam po drodze, nawet z takimi, które na co dzień nie za bardzo widzą interes Polski, jak Wielka Brytania, ale w niektórych sytuacjach walczyli o to, co my potrzebujemy, na przykład wyrównanie dopłat. I pan redaktor tu wcześniej mówił, że już właściwie jest budżet podzielony na następne pięć lat. To prawda, ale już dzisiaj, każdego miesiąca, każdego roku już się debatuje, jak będzie wyglądało prawo, a także koszty, podatki, regulacje, tudzież jak wydamy nowy budżet na nowe państwa w następnych latach.
Tak, ale wiadomo, że jeszcze można... Zresztą to mamy, mamy, mamy przykład lat siedem trzynaście, kiedy Kujawsko-Pomorskie miało dostać miliard trzysta pięćdziesiąt milionów euro, a w, w efekcie dostało ponad sto milionów więcej yy, i można było walczyć.
Więc już dziś, dokładnie. I trzeba było o to walczyć, ale ja dam przykład, ale panie redaktorze, dam przykład z Włocławka. My z, wciąż żyjemy największym naszym zakładem Anwilem, który produkuje poza nawozami P C W, ważne, ważne tworzywo sztuczne.
Mhm.
Okazuje się, że w tej kadencji była wielka dyskusja rozpoczęta przez socjalistów i zielonych ekologów tak zwanych, żeby zabronić w Unii Europejskiej produkowanie P C W. Po pierwsze to jest chore, bo Unia Europejska po prostu pozbawiłaby się produkcji czegoś, co jest produkowane wszędzie, co jest, jak się okazało w trakcie tej dyskusji, jednym z najbezpieczniejszych materiałów z tworzyw sztucznych do, do, do użytkowania przez człowieka, do tego stopnia, że większość aparatury medycznej jest właśnie tworzona z P C W, a nie z żadnego innego plastiku. I już nie mówię, jakie to by było katastrofalne dla środowiska włocławskiego i tego województwa. I się okazuje, że tutaj po kieszeni.
Środowiska i, i kieszeni też włocławian i, i, i nie tylko.
I się okazuje, że tutaj ponadpartyjnie udało się stworzyć wielką koalicję polskich parlamentarzystów, którzy wpłynęli na kolegów z innych państw, żeby tę dyrektywę, że tak powiem, przegłosować.
Panie pośle, uda nam się wprowadzić, nam jako Kujawsko-Pomorskiemu, jak pan prognozuje, znów trzech parlamentarzystów dzięki dużej frekwencji?
A były o włos, o włos.
Krótko i robimy małą przerwę reklamową i wracamy za chwilę.
Chciałbym powiedzieć, żeby to się udało, bo to jest zależne nie od przydzielonych nam mandatów, ale od aktywności obywateli, od frekwencji. Jak przyjdzie tak dużo obywateli jak pięć lat temu, to będzie, a jak pójdzie tak mało jak dziesięć lat temu, to będziemy mieli tylko jednego, albo może być nawet zero.
Jak w dwa tysiące dziewiątym. To będziemy mieli tylko. Dziękuję bardzo. Chwila przerwy na reklamy. Wracamy za moment. Witam po przerwie. Poseł Łukasz Zbonikowski z Prawa i Sprawiedliwości jest gościem dzisiejszego Krótko i na temat. Rozmawialiśmy przed przerwą o Europarlamencie. Porozmawiajmy teraz o naszym podwórku. Wiadomo już, kto będzie, wiadomo, kto będzie nowym prezesem Kujawsko-Pomorskiego Transportu Samochodowego. To będzie niejaki pan Tomasz Fic, który ma doświadczenie w branży transportowej, jak zresztą sami przyznajecie. Natomiast istnieje realna obawa, że sporo osób w spółce może, może stracić pracę. Nie było nikogo lepszego. To dobra decyzja marszałka o powołaniu. No marszałka, ja mówię w przenośni, bo oczywiście Rada Nadzorcza powołuje. Natomiast tak naprawdę to jest spółka, nad którą pieczę trzyma marszałek województwa.
Mam dwie poważne obawy co do tej kandydatury, co do tej osoby wydelegowanej Do spółki, która ma siedzibę we Włocławku i która jest ważna z tego powodu. Otóż po pierwsze, ona pochodzi i do dzisiaj jest pracownikiem konkurencyjnej firmy, Arrivy, która tak naprawdę zastępuje wiele połączeń komunikacyjnych zarówno P K P, jak i P K S-u. Trudno powiedzieć, jak będzie się zachowało, z jaką lojalnością, z jaką chęcią na postawienie na nogi i właściwe tory nasz były P K S, czyli Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy obecnie, żeby rzeczywiście on był silniejszym podmiotem, ekonomiczniejszym i żeby świadczył lepsze usługi. To jest po pierwsze. To w wielu firmach są zakazy konkurencji, nie przez dwa miesiące, jak zastosowano tutaj, ale przez wiele lat, bo te powiązania jednak mogą ciążyć.
No tak, tutaj od czerwca przychodzi prezes.
Mogą ciążyć i przez znowu dwa miesiące mamy przez to opóźnienie z zarządzaniem kimś konkretnym, kto bierze za to odpowiedzialność.
Mhm.
To jest jedno. Po drugie, postawienie tej osoby boję się i odbieram troszeczkę jako decyzja po złości związkom zawodowym działającym w tych czterech organizmach połączonych w jeden, w jedną firmę pod skrzydłami marszałka. A mianowicie, kiedy dotychczasowy zarząd z nadania partyjnego, bo to byli koledzy z zarządu wojewódzkiego Platformy Obywatelskiej, tak, ale nie o to by nawet chodziło, gdyby chociaż prowadził ją na właściwe tory, gdyby zyski były, gdyby nie wyprzedawano majątku, gdyby załoga była zadowolona.
No tak, no prezesem był działacz Platformy Obywatelskiej, wiceprezesem P S L.
Okazuje się, że tak nie było. Doprowadzono do bardzo katastrofalnej sytuacji w tej spółce, z takiej nominacji. Związki zawodowe musiały to w bardzo ostrych słowach wypowiedzieć, łącznie z doniesieniami do prokuratury na...
dwa i pół miliona straty w dwa tysiące dwunastym roku.
Dokładnie, dokładnie. Także jest, a teraz się okazuje, że w niektórych miesiącach Orlen nie tankuje P K S-u, dlatego że nie były płatności na bieżąco regulowane. Ale też chodzi o dworzec P K S-u, cały czas mówię tą starą nazwę, w, w tym w Brodnicy, która zupełnie irracjonalnie, w jednym z najlepszych miejsc, w samym centrum Brodnicy, za, za, w dziwnych okolicznościach i za niewielkie pieniądze, i tam właśnie pracownicy z tamtej strony złożyli doniesienie.
No starą nazwą, tak,
Ale chodzi o to, że to wszystko było pod skrzydłami pana marszałka. To on brał tak naprawdę polityczną odpowiedzialność za to, on umywa ręce. Nawet nie bardzo był zadowolony, że pracownicy przyjechali na jedno z posiedzenia sejmiku i mu to wszystko, brzydko mówiąc, wygarnęli. I on wtedy po złości powiedział, tak, to teraz dostaniecie takiego prezesa, yy, który, który was pozwalnia, który nie będzie się szczypał, bo będzie prawdziwym liberałem.
który was pozwalnia.
No to proszę państwa, tak się nie podejmuje decyzji do firmy, którą chcemy uratować.
No, podobno kierowcy mogą spać spokojnie, tak?
Po złości.
Ale jeśli chodzi o, o, o pracowników administracji, obsługi, to już nie do końca.
No była taka zapowiedź, że rzeczywiście, no tak, tylko kto, kto irracjonalnie nadbudował tą administrację? Właśnie poprzednik, pan Błaszkiewicz, który naściągał swoje towarzystwo do zarządu.
Ale pa, panie pośle, tak. Ale panie pośle, ponoć właśnie przyszły prezes Kujawsko-Pomorskiego Transportu Samochodowego właśnie w podobny sposób spółkę, o której mówimy, czy część przynajmniej tą, tą transportową, jeśli chodzi o, o, o transport samochodowy, wyprowadził na prostą, właśnie podejmując takie działania. Czyli ma jakieś argumenty za sobą.
Znaczy, nie da się ukryć i to wymaga analizy i to normalnej merytorycznej dyskusji, że pewnie jakieś tam ruchy trzeba dokonywać. Ja nie wiem, czy jeszcze ich trzeba dokonywać, bo to ostatnie dziesięć lat to ja słyszałem tylko o zwolnieniach, o ciągłych redukcjach, o ciągłych przerostach, a ja bym chciał, żeby zwiększać ilość połączeń komunikacyjnych, żeby obywatele mieli możliwość wsiąść do autobusu i, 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 że tak powiem, dotarcia do celu, nie używając samochodu, roweru czy jakichś innych sposobów.
Mhm.
Chodzi o to, że jeżeli zrobimy złą sieć połączeń i w godzinach niedogodnych albo zbyt rzadko, no to człowiek już się przestaje zastanawiać nad rozkładem jazdy K P T S-u, tylko to też błąd ogromny, uważam, marketingowy, że tak wymieniono nazwę, firma ma tyle problemów, a jeszcze trudno teraz wprowadzać jej nową nazwę, bo ludzie i tak z pamięcią opowiadają o P K S-ie.
Tak.
Można było to tylko dodać literkę K, Kujawsko-Pomorskie Przedsiębiorstwo Samochodowe i by było tak samo, no ale ta, tak na marginesie. Natomiast bardzo mnie martwi to, że wraz ze zwijaniem załogi zwija się ilość połączeń. U, ustępują rynku. To jest ogromny problem, bo to nawija, nakręca spiralę niechęci do korzystania z tego środka, albo nawet myślenia, że ja skorzystam z P K S-u, no bo jak mam na przykład co godzinę połączenie, to po co ja mam uruchamiać samochód, po co ja mam angażować kogoś, żeby mnie podwieźć. I to jest problem. Natomiast nawet jeżeli trzeba pewne redukcje zrobić, a po tej kadencji tego prezesa trzeba, no bo tam nadbudowano zarząd, nadbudowano obsługę zarządu, nie zwiększono ani o jedną osobę wśród kierowców, nie zwiększono też wśród obsługi tak naprawdę administracji, ale tej obsługujących pasażerów.
No tak. To,
No więc trzeba tam zredukować, ale akurat bliżej głowy, a nie bliżej tych, którzy pracowali na sukces i na zyski tej firmy.
panie pośle, dzisiaj parlamentarzyści i radni Platformy Obywatelskiej podczas konferencji prasowej mówili o zieleni miejskiej, spółce prywatnej, w której miasto ma swoje udziały. Tam radni i parlamentarzyści Platformy mówią, że brakuje transparentności w pewnych decyzjach. Kończąc już dzisiejszy program, poseł Marek Wojtkowski zadeklarował, że wykorzysta on i pozostali parlamentarzyści Platformy swoje uprawnienia do tego, żeby odpowiednie instytucje no, przyjrzały się zieleni miejskiej i właśnie tej, temu braku transparentności. Poprze pan ich w tych działaniach?
Ja już od dawna sygnalizowałem, że władza we Włocławku jest nietransparentna, nieprzejrzysta, robi dziwne ruchy naszym majątkiem wspólnym, rozpływa się on jakoś dziwnie. Inwestycje są nie zawsze w interesie obywateli, tylko czasem okazuje się, że budowane na prywatnych gruntach albo cudzych gruntach i, i tu są ogromne znaki zapytania. Cieszę się, że Platforma Obywatelska też dojrzała to, to wszystko, że znalazła nowy czubek góry lodowej przysłowiowy w zieleni miejskiej, bo rzeczywiście tworzą się tam jakieś dziwne relacje, wręcz patologiczne i trzeba się temu przyjrzeć. Szkoda tylko, że instytucje kontrolne, które powinny na co dzień to badać i nadzorować, w ogóle milczą, udają ślepych, głuchych, a czasem wręcz strofują tych, którzy zadają pytania. No to jest skandal, żeby w demokracji, w wolnym rynku, gdzie o sukcesie naszej wolności, o dbałości nad naszym majątkiem wspólnym, gminnym i funduszami, żeby móc dobrze nad nimi zapanować, to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest pełna wiedza, kiedy jest to wszystko przejrzyste. A jeżeli to się wszystko zamyka i jeszcze się karze, albo próbuje karać, albo ściga się kogoś, kto zadaje pytania na ten temat, no to już nie mamy do czynienia z demokracją, tylko z jakimś zgniłym układzikiem, który po prostu dorwał się do możliwości i chce z tego skorzystać.
Rozumiem, że, rozumiem, że, roz,
Ale to jest zawsze, pamiętajmy, kosztem każdego Kowalskiego mieszkającego tu, płacącego podatki.
czyli rozumiem, że tutaj pełne poparcie pana posła. Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Oczywiście.
Gościem programu był Łukasz Zbonikowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, prezes struktur PiSu w okręgu toruńsko-włocławskim. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.